W dzisiejszym odcinku będę musiał spędzić sto dni na Minecraft Hardcore. To już czwarty odcinek z naszej serii, a zaczynamy ten odcinek od mojej kary. Dobra, także ja muszę opuścić tą wioskę, no bo dostałem karę, że muszę spędzić po prostu noc bez łóżka, bez praktycznie niczego. W ogóle nie mogę być zapapa, że no będzie ciekawie. A no i pamiętajcie, że jeżeli przetrwam tą noc bez kompletnie żadnego łóżka, nic, no to po prostu będę miał niespodziankę, która jest ukryta. U, dobra, nie. O kurde. No dobra. Nie, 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 nie. To się zawrócimy. No i tak zaczęła się moja wędrówka i poszukiwałem jedzenia, no bo miałem jego mało. I zaczęło się... O kurde. Ile tu jest tych szkieletów? Co jest grane? Ja cię kręcę, co jest grane? O kurde. O kurde. Nie, no nie. O kurde, nie. O kurde. Nie mam żarcia. Dobra, tam jest jakaś świnia. No ale też masa creeperów. Ja tylko po jedzenie. No kurde. Dobra. Idę gdzieś tam. Tam gdzieś idę. O kurde, no nie, no ile tych tu szkieletów jest. Dobra, tutaj nie, tutaj nie idę. Dobra, robi się już powoli rano, no i dostanę tą niespodziankę. Chyba. Muszę iść po mięso. Ty, ale tu byłem, to była ta kopalnia. Ty, no? Tu byłem, ja się tu wpina- wspinałem. Co jest grane, ty? Dobra, mam jedzenie.
Dobra, jest już ranek. No i w- wydaje mi się, że dostanę tą niespodziankę, a szczerze mówiąc nawet nie wiem, co to jest za niespodzianka. Ty! To jest mój opuszczony dom. Ja otoczyłem, mi się wydaje, tą wioskę. Bo to jest mój dom już. To jest mój dom. Co jest? Dobra. A tak, no bym zapomniał o niespodziance. Dobra, kręcimy. Jest! Jest! Zamiana kary na inną. Czyli jak nie wykonam tego challenge'u, nie zrobię sto dni i zginę, no to będę miał inną karę. Dobra.